Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jaka jestem podekscytowana. Ja tak bardzo nie mogłam doczekać się tej książki. Ja jestem uzależniona od książek Friedy McFadden. To jest fakt. Niedawno czytałam jej ostatnią książkę, która wyszła w Polsce, yy, czyli Dobra Koleżanka, i po prostu już odliczałam, odliczałam do premiery trzeciego tomu Pomocy Domowej. I jest. Mam go przy sobie, czyli Pomoc domowa z ukrycia. W nowym domu wyjdą na jaw stare tajemnice. Spokojnie, tutaj będzie recenzja bezspoilerowa, więc możecie to obejrzeć nawet jeśli nie przeczytaliście poprzednich tomów tej serii. Vlog powstaje też we współpracy z wydawnictwem Czwarta Strona Kryminału. Nie, nie mogłam się doczekać. Nie mogłam się doczekać, aż tu usiądę i powiem do Was, że zaczynam ją czytać. Bo właśnie taki mam plan na dzisiaj. W tym vlogu też pojawią się, myślę, inne książki. Nie wiem, ile będę go nagrywać. Mam plan nagrywać go około tydzień, dwa tygodnie maksymalnie. Natomiast na pewno chciałabym zacząć Trawę, czyli tę wielką powieść graficzną, ogromną, z bardzo ciężką tematyką. Nie wiem, jak mi to pójdzie, bo na razie chyba chciałabym się skupić na pomocy domowej, ale zobaczymy. Na pewno jakąś książkę jeszcze sobie zacznę, więc myślę, że w tym vlogu skończę więcej niż jedną. Ale no... To jest, to jest główny bohater tego vloga. Słuchajcie, czytam teraz y, Pomoc domową i jestem dopiero na początku, więc za dużo się nie wydarzyło, natomiast nasza główna bohaterka wraz ze swoim mężem i dziećmi przeprowadza się do mm, domu.
jej wymarzonego domu. I to jest tak przeurocze, jak ona się ekscytuje każdą rzeczą w tym domu. Na przykład w rozdziale trzecim mamy: dziś całą czwórką jemy kolację przy kuchennym stole. Wiecie, czym jest stół kuchenny? To stół, który mieści się w naszej kuchni. Tak, nasza kuchnia jest tak duża, że mieści się w niej cały stół. W naszej poprzedniej kuchni ledwie mieściła się jedna <laughs> osoba. Strasznie to mnie rozczula. I to, co mi się jeszcze podoba um, na początku tej książki, to poczucie humoru. Dosłownie miałam kilka sytuacji, gdzie po prostu się zaśmiałam, tak na głos, co mi się nieczęsto zdarza, więc och, jak to jest dobrze wrócić do tej serii i do naszej Mili. Naprawdę strasznie się cieszę i jestem mega, mega podekscytowana, bo mamy trochę inną sytuację tutaj, bo w dwóch poprzednich częściach Millie pracowała jako pomoc domowa w różnych domach, w różnych rodzinach, natomiast teraz ona sama ma swoją rodzinę. I nie wiem, w jaką stronę pójdzie ta historia i co się tu będzie działo, ale jest, wiecie, trochę inaczej, trochę zmiana i coś innego, coś nowego. Wiecie, co mnie wkurza? To, że nasza główna bohaterka, tak jak powiedziałam wam, z rodziną przeprowadziła się do nowego domu, do nowego sąsiedztwa i poznała tam swoją sąsiadkę, która od samego początku była taka, wiecie, wbijająca szpileczki, trochę złośliwa, niemiła, ale zawsze uśmiechnięta, wiadomo, i, i otwarta na nową znajomość. No i zaprosiła ich na kolację. No i ta sąsiadka cały czas podrywa męża naszej głównej bohaterki. I widać, że naszą główną bohaterkę to zaczyna trochę irytować, natomiast mnie irytuje w tym momencie postawa męża, który absolutnie nic nie robi z tym, jak ta kobieta dotyka mu ręki, jakoś do niego tak mówi z takim podtekstem trochę, gdyby mój mąż dawał się dotykać innej kobiecie podczas rozmowy cały czas, tu go za biceps, tu go za rękę i tu przytrzymuje tą rękę. Po co? To już jakby abstrahując od tej kobiety niepoważnej, czemu mąż nie zareaguje? Wiem, że to absolutnie nie ma znaczenia pewnie w tej historii, natomiast mnie to irytuje, że on nic z tym nie robi. Fast start.
Nie? Te oczy. Jestem w, no, w połowie pomocy domowej. Huh, um, kompletnie nie spodziewałam się, że to będzie tego typu historia. To na pewno. Szczególnie, że pierwsza połowa tej książki, czyli to, przez co ja teraz jakby przebrnęłam, przebrnęłam to złe słowo, bo bawiłam się świetnie, po prostu mnie pochłonęła ta książka, to jest bardziej w stylu obyczajowym. Nie ma tam dużo niepokoju, natomiast są niektóre momenty, yy, które są takie, o, coś się dzieje, coś będzie tutaj się dziać z tym związane. Więc to są takie małe sytuacje, które wskazują nam na to, że będzie coś się działo, co, czego można się spodziewać oczywiście, bo jest to thriller. Natomiast w tej części mamy bardzo duże skupienie na samej Millie i na jej rodzinie i na tym, jak nasza główna bohaterka się zmieniła. I nie wiem, czy ta zmiana jej jest celowa, natomiast mam wrażenie, że ona troszkę straciła te swoje takie odważniejsze cechy charakteru i stała się bardziej bierna, mam wrażenie. Bardzo mocno pochłonęła ją rola matki, bardzo mocno pochłonęła ją rola takiej sąsiadki, bo chce zrobić dobre wrażenie na nowych sąsiadach. Więc widać, że jest trochę inną osobą, natomiast ma to sens, bo jest też w innej sytuacji niż była w dwóch poprzednich tomach. Ja tu bardzo ogólnie będę mówić, oczywiście, bo nie chcę Wam nic zaspoilerować. To, że ona ma męża i dzieci teraz, no to to nie jest spoiler, bo to jakby na tym się skupia cała ta książka i to też nie ma znaczenia dla poprzednich historii, moim zdaniem, więc to nie jest jakaś tajemnica. Natomiast nie będę tu żadnych imion mówić, nie będę tutaj żadnych bohaterów szczególnie opisywać, bardziej skupię się na, na tym, czy było dobrze, czy nie. Jeśli chodzi o męża Millie, to widzę rozwój charakteru, więc to jest bardzo fajne i zauważalne. Jej dzieci też są bardzo ciekawie wykreowane i widać różnicę ogromną w charakterach i syna, i córki. I fajnie, że one tak naprawdę są też zaangażowane w tę historię. To, co mnie ciekawi, to to, co tu się wydarzy, bo tak naprawdę nie mam pojęcia. Widzę jakieś tam poszlaki, że jest w to zaangażowany mąż Millie, jest zaangażowana oczywiście sąsiadka, to jest od samego początku wiadome, bo właśnie ci bohaterowie tutaj się najczęściej pojawiają. Natomiast zastanawiam się, co się wydarzy takiego, wiecie, niepokojącego i strasznego. Przypuszczam, że znajdzie się grono osób, którym nie spasuje to, jak bardzo jakby obyczajowa jest pierwsza połowa książki. Nie wiem, czy cała książka ma taka być, ale no w tej pierwszej połowie mocno skupiamy się na rodzinie Millie i mniej na tych niepokojących sytuacjach i wydarzeniach, chociaż one, tak jak mówię, też są. Ale no przypuszczam, że część osób może być nastawiona na więcej akcji, ale mi to nie przeszkadza, ja się absolutnie świetnie bawię, bo ja po prostu bardzo się zżyłam z Millie i z tymi bohaterami już w poprzednich częściach, więc bardzo fajnie jest czytać o ich codzienności nawet. Dla mnie to jest po prostu fascynujące i to, i to w jaki sposób Frieda buduje to napięcie małymi kroczkami jest też świetne. Więc uważam ogólnie, że ta część na ten moment różni się od poprzednich. Nie jest gorsza, ale inna. I skupiamy się kompletnie na innych rzeczach tutaj. I ta zmiana mi się podoba. Uważam, że to jest świetne odświeżenie tej e, serii i wprowadzenie czegoś kompletnie nowego. Jestem mega, mega, mega ciekawa, co dalej tutaj będzie. Już nie mogę się doczekać. Jestem w rozdziale trzydziestym szóstym i och, mam ochotę cały czas ją czytać i cały czas o niej myślę, więc jest, jest dobrze. Jeśli chodzi o moje inne plany czytelnicze, to na pewno będę zaczynać za niedługo, bo już dwudziestego szóstego lutego um, Intermezzo Sally Rooney, bo będę robić maraton na Instagramie właśnie z tą książką w związku z jej premierą. Wy widzicie ten film już, gdy trwa maraton raczej, taki mam plan, że tak go wstawię, więc zachęcam do wzięcia udziału, na pewno jeszcze macie czas. I mam ochotę wybrać sobie jakiegoś audiobooka, ale jakiego to jeszcze zobaczę i najwyżej Wam powiem i dam Wam znać. Potrzebuję czegoś krótkiego, ale czegoś takiego mocniejszego, więc tak, bawię się świetnie. Skończyłam. Skończyłam dwie książki i dwie mam jeszcze zaczęte, więc y, zaraz Wam o nich wszystkich powiem szybciutko. Natomiast teraz chciałam przejść do y, głównej książki w tym vlogu, czyli Pomoc domowa z ukrycia. Co tu się wydarzyło? Um, O kurczę, nawet nie wiem, od czego zacząć, jeśli chodzi o moje przemyślenia. Tak jak Wam mówiłam, ta pierwsza połowa książki była bardziej obyczajowa niż thrillerowa, chociaż em, główna bohaterka, nie główna bohaterka, tylko autorka dawała nam gdzieś tam jakieś takie smaczki, że coś się będzie działo i było, było kilka niepokojących sytuacji, w których znalazł, znalazła się Millie. Mm, I kilka pytań pojawiło się w trakcie lektury. To na pewno mi. I dostałam na wszystkie odpowiedź, więc to jest super. I jestem mega usatysfakcjonowana, bo autorka gdzieś tam zaspokoiła tę moją potrzebę wiedzy w tej kwestii. Oczywiście wydarzyło się to na końcu, bo na końcu wszystkie karty zostały odkryte i do zakończenia zaraz przejdę. Jeśli chodzi o drugą połowę książki ogólnie, no to to się tak powoli rozpędzało i na końcu naprawdę już było bardzo intensywnie. Jeśli chodzi o zakończenie, to nie powiedziałabym, że jest za, za krótkie. Uważam, że mm, zostało bardzo fajnie poprowadzone. To na pewno. Natomiast nie podoba mi się samo rozwiązanie. Wydaje mi się, że jest mało prawdopodobne i nie wiem, czy to jakby ja jestem tak głupia i się nie domyślałam tego, czy to było oczywiste, ale dla mnie jakieś takie, nie wiem, no nie, nie klei mi się do końca to zakończenie. Podoba mi się Jakby główny, główny motyw zakończenia mi się nie podoba, natomiast podobają mi się poszczególne sytuacje w nim. Na pewno sama końcówka też jest mega dziwna i ciekawa, w sensie ja, ja długo będę jeszcze zbierać myśli po tej książce, to na pewno, ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo jestem po prostu... Ja żyję tą historią i była, miałam tak przy poprzednich częściach i przy tej też tak mam. I pomimo tego, że niektóre aspekty mi się nie podobały, nie było ich wiele, bo ja po prostu wsiąknęłam w tę historię i wszystko mnie interesowało, wszystko mnie ciekawiło i styl autorki sprawia, że ja płynę przez tę książkę i naprawdę ja odbieram pozytywnie to, że ona pokazała tutaj gdzieś tam tę codzienność Mili w, w tym nowym otoczeniu, w nowej sytuacji, w której się znalazła, z jej rodziną i w nowym miejscu zamieszkania, z nowymi ludźmi, którymi się otacza. Naprawdę był to taki powiew świeżości. Jestem totalnie na tak. Więc nie będę tutaj podsumowywać tego, co <laughs> powiedziałam przed chwilą, bo było to dość zagmatwane, ale mam nadzieję, że rozumiecie, gdzie mam pozytywne odczucia, a gdzie negatywne. Widziałam trochę zarzutów w stosunku do tej książki, ale mi się podobała bardzo i widziałam, że te zarzuty to są te rzeczy, które mi się w tej książce podobały, więc nie jestem do końca w stanie się do nich odnieść i się z nimi zgodzić, natomiast też rozumiem, że kogoś może rozczarować ta historia, bo no jest trochę inna niż pozostałe części tej serii. Więcej Wam już nie zdradzam, bo nie chcę Wam nic zaspoilerować, ale jeżeli nie czytaliście żadnego poprzedniego tomu Pomocy Domowej i chcielibyście sięgnąć po tę książkę, to teraz pytanie, czy możecie? Otóż sytuacja wygląda tak, że ja polecałabym Wam przeczytać pierwszy i drugi tom, bo w tym tomie pojawia się trochę aluzji do tego, co się wydarzyło wcześniej. Niektórych rzeczy czytelnik może się domyślić, jeżeli czytał poprzednie tomy. Mili czasami też gdzieś tam wraca wspomnieniami do tych wydarzeń sprzed lat, natomiast bardzo, bardzo, bardzo je streszcza, więc gdzieś tam informuje czytelnika, co się wydarzyło, ale no wiadomo, lepiej gdzieś tam wiedzieć więcej z poprzednich tomów, więc uważam, że fajnie jest przeczytać poprzednie tomy, natomiast jeżeli naprawdę by Wam zależało, żeby tylko ten przeczytać, to też możecie i też połapiecie się w historii, ale tak jak mówię, odradzam. Ja bym przeczytała dwa poprzednie, bo bardzo dużo dobrego Was ominie. Więc tak, uwielbiam, uwielbiam i mam nadzieję, że będzie następny tom. Mam nadzieję, że będzie następny tom i bardzo mnie ciekawi, jeżeli będzie, co autorka zdecyduje się tutaj zrobić, bo no ma, ma duże pole do manewru, to na pewno. Co skończyłam jeszcze? Skończyłam jeszcze, dość nieoczekiwanie, nie spodziewałam się, że sięgnę po tę książkę. Jestem Głód Petry Dworzakowej. Um, ja czytałam tej autorki Wrony bardzo dawno temu i o Jestem Głód było mega głośno już jakiś czas temu, natomiast jakoś mnie ten hype ominął i, i nie sięgnęłam po nią. I tak jak Wam mówiłam poprzednio, chciałam znaleźć sobie jakiegoś audiobooka szybkiego, ale dość ciężkiego. No i natrafiłam na tę książkę i przesłuchałam ją w audiobooku.
I mam dość mieszane odczucia, bo Wrony mnie zachwyciły niesamowicie. I gdzieś tam e, spotkałam się z tym, że e, nie wiem, czy to wydawnictwo chyba mówiło nawet, że, że ta, ta książka ma być jakby kontynuacją Wron. Nawet chyba jest na okładce coś, coś takiego, że Wrona wkracza w dorosłe życie, co, coś takiego. Ale później spotkałam się z informacjami, że Jestem Głód jest bardziej autobiograficzna. I raczej z tym się zgadzam. Nie potraktowałabym tego jako kontynuacji Wron, szczerze mówiąc. Tak pokrótce mówiąc, bo to jest też bardzo krótka lektura, e, mamy tam przedstawione życie pewnej kobiety od lat dziecięcych do lat dorosłych. Mamy przedstawione e, zmagania z zaburzeniami odżywiania, z anoreksją, z przemocą, z y, gdzieś tam relacjami, toksycznymi relacjami, z chorobą też. Jest dość ciekawy wątek też religijny. Tak, ale jest tego tam bardzo dużo, szczerze mówiąc, tych wszystkich wątków i trigger warningów. To, co wszystko wymieniłam, to tak naprawdę można powiedzieć, że są trigger warningi, bo cała ta książka składa się z bardzo ciężkich sytuacji, wydarzeń i, i ciężkiego życia. Więc jest ona mocno przytłaczająca, to na pewno. I mam wrażenie, że nie ma w niej przestrzeni na oddech, w ogóle, żeby wziąć taki oddech i, i chwilę, wiecie, się uspokoić, bo tam cały czas coś, coś się dzieje i jest bardzo intensywnie. To co, to, co było bardzo ciekawe na pewno, to to, w jaki sposób rozdziały były podpisywane, bo um, każdy gdzieś tam rozdział, każdy, in, każdy rok jej życia, który był tam przedstawiony, z tego co mi się wydaje, bo to, tak jak mówię, słuchałam to w audiobooku, um, każdy rok jej życia był przedstawiony y, jako podanie wieku, wagi i wzrostu. Więc było to no, gdzieś tam bezpośrednie nawiązanie do tej anoreksji, która była tam obecna i zaburzeń odżywiania. I może na początku wydawało się to mało sensowne, natomiast później bardzo dużo sensu zyskała, zyskały te dopiski wagi i wzrostu dla całej historii. Więc no, powiem Wam, że mam odczucia takie okej. Okay. Nie zachwyciła mnie, nie wzruszyła mnie, nie poruszyła mnie jakoś bardzo, ale jest to dobra książka, więc myślę, że dam jej około trzy gwiazdki. Natomiast chyba oczekiwałam trochę więcej po, po tej autorce, po Wronach szczególnie. Dobrze, tyle skończyłam. Jestem w trakcie tej powieści graficznej Trawa. Tutaj jestem, moi drodzy, nie ma tu absolutnie żadnego rozdziału, czekajcie. osiemdziesiąta pierwsza strona, więc no jeszcze dużo przede mną, dlatego powiem Wam pewnie o niej w jakimś innym filmie, ale zapowiada się naprawdę dobrze jak na powieść graficzną, bo wiecie, że ja miałam ostatnio bardzo dziwne, dziwne relacje z powieściami graficznymi, bardziej negatywne niż pozytywne, dlatego trochę bałam się po nią sięgać, ale doszłam do wniosku, że może dzięki temu, że to jest ciężki temat, to gdzieś tam bardziej mnie to poruszy i zaangażuje niż um, jakieś tam powieści młodzieżowe, graficzne.
I zapowiada się, że tak będzie, więc jestem, jestem dobrej myśli. I też jestem w trakcie Intermezzo Sally Rooney, ale o tym będę Wam mówić już na samym Instagramie, no i w podsumowaniu miesiąca marca, bo tam trwa cały maraton i właśnie na Instagramie chcę się na tej książce skupić, więc tam Was zapraszam. Dobrze, dobrze, moi drodzy, to tyle. Mam nadzieję, że dobrze się tutaj ze mną bawiliście i że sięgniecie po pomoc domową, jeśli jeszcze nie czytaliście, a jeżeli już czytaliście dwa poprzednie tomy, to dajcie trzeciemu tomowi szansę, bo jest naprawdę świetny. Koniecznie się pochwalcie, co czytaliście przez ostatni tydzień, dwa, co tam u Was słychać. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!